Czołem Wielkiej Polsce! Witajcie mieszkańcy Podlasia, witajcie odważni ludzie, którzy wyrażacie swoje zdanie i nie ulegacie przed szantażami poprawności politycznej. Mówią nam nasi przeciwnicy, przecież w Polsce ciągle jest bezpiecznie, więc właściwie dlaczego protestujecie? Przecież w Polsce ciągle imigrantów na tle innych państw Europy jest mało, więc o co wam tak naprawdę chodzi? Nasza odpowiedź na ten zarzut jest bardzo prosta. Jeżeli będziemy w tej sytuacji, co są dziś Niemcy, Francuzi, Anglicy czy Szwedzi, będzie już dużo za późno. Mądry Polak przed szkodą. Wy tutaj mieszkając, mając w swoich rodzinach funkcjonariuszy Straży Granicznej, którzy służą na granicy z Białorusią, którzy mierzą się z tym kryzysem, którzy są atakowani, atakowani przez polityków, atakowani przez głupich, nierozumiejących sytuacji, zbyt leniwych, żeby ją poznać dziennikarzy, atakowanych przez ogłupiałą część naszego społeczeństwa, która zamiast myśleć głową, myśli źle ukształtowanym sercem. Wy mając tych ludzi w rodzinach, wiecie dobrze, jaki to jest ciężar, jakie to jest obciążenie, kiedy trzeba być na służbie. Widzimy dzisiaj z wywiadu udzielonego anonimowo przez funkcjonariusza Straży Granicznej, który wczoraj to powiedział dla kanału Zero, że te warty, które trwały po 12 godzin, mają być wydłużone jeszcze do 17 godzin. Wiemy dobrze, że jest za mało ludzi na granicy. Wiemy dobrze, że jest za mało ludzi we wszystkich formacjach mundurowych w Polsce. Rozmawiam ze zwykłymi funkcjonariuszami i rozmawiam z ludźmi na najwyższym szczeblu ich szefostwem. Wszyscy to przyznają. Kryzys kadrowy, dlatego trzeba zaapelować. Jeżeli ktoś waha się co do swojej ścieżki zawodowej, jeżeli ktoś waha się, może wyjechać z kraju, może wziąć jakąś niezbyt dobrze płatną pracę, a może pójść służyć Polsce w służbach mundurowych. Dziś te braki trzeba wypełnić. Ten rząd przeminie, a służby, które stoją na straży naszego bezpieczeństwa, pozostaną. My musimy obronić nasz kraj, obronić bezpieczeństwo. Tego, proszę Państwa, nie zrobią wyłącznie ruchy obywatelskie i ruchy polityczne. To musi być twarda, zorganizowana akcja, za którą stoi prawo, państwo, za którym stoi autorytet Rzeczypospolitej. Ci szefowie z rządu, z prokuratury, oni odejdą, a ludzie, którzy potrafią nosić broń, którzy potrafią używać siły, muszą pozostać, musi ich liczba się zwiększyć, ich prawa muszą być chronione, musi zostać im zapewnione pełne bezpieczeństwo prawne. Także jeżeli ktoś nielegalnie przechodzi na nasze terytorium, można go zatrzymać, można użyć wobec niego broni, jeżeli stwarza zagrożenie, jest nieposłuszny. Są wystarczające miejsca w ośrodkach zamkniętych, żeby go tam zatrzymać, następnie odesłać go za granicę do jego ojczyzny. Nie ma nic sprzecznego z prawami człowieka.
Nie ma nic sprzecznego z prawami człowieka w odesłaniu do ojczyzny tych, którzy przybyli tu nielegalnie. Jeżeli ktoś chce wystąpić o azyl, ma od tego nasze konsulaty, ma od tego nasze placówki dyplomatyczne. To nie w lesie tutaj, na Podlasiu, na Lubelszczyźnie, w województwie podkarpackim czy którymkolwiek innym, to nie tutaj w lesie, czy nawet w moich rodzinnych stronach, w województwie lubuskim, zachodniopomorskim, dolnośląskim. To nie tam w lasach, to nie u nas na posterunkach policji czy na placówkach Straży Granicznej jest miejsce do składania wniosków o azyl. Rząd robi ruchy pozorne. Zawieszenie prawa do azylu na granicy nie zawiesza prawa do złożenia wniosków o azyl już kawałek od granicy. Niemcy przesyłają nam nielegalnych imigrantów, przyznali to wczoraj czy przedwczoraj, z pasa szerokości 30 kilometrów i Bóg jeden raczy wiedzieć, kogo do tego pasa zwożą. Funkcjonariusze, a nawet lekarze przyznają, że ponadprzeciętnie duża liczba tych, których Niemcy nam przekazują, sprawia wrażenie, że jest chora albo jest chora. Nie ma dokumentów, nie występuje w rejestrach, nie da się potwierdzić, którą drogą w ogóle do Niemiec dotarli. I my mamy tych ludzi przyjmować, my mamy płacić koszty ich ochrony zdrowia, my mamy płacić koszty ich przebywania w Polsce tak długo, aż zostaną deportowani. W sytuacji, gdy z wieloma z tych państw nie mamy zawartych umów o readmisji, w sytuacji, gdy w rządzie nikt tych umów nie negocjuje, to jest, proszę Państwa, wszystko żart. I my musimy jako społeczeństwo dumne, jako odważny naród odrzucić politykę pozorów, odrzucić politykę kłamstwa, odrzucić politykę gestów i zażądać po prostu przywrócenia porządku, przywrócenia w naszym państwie pewnych elementarnych zasad. Wjechałeś nielegalnie, wyjedziesz. Podnosisz rękę na żołnierza lub funkcjonariusza, będziesz miał problemy. Nie podporządkowujesz się, zostaniesz zamknięty. Musisz się liczyć z tym, że to ty, nielegalny imigrancie, przestępco, bo to jest przestępstwo, będziesz miał problemy, a nie my. A nie nagrywanie telefonami, a nie nagrywanie kamerami, a nie analizowanie metod tego, co robią nasi funkcjonariusze, tego, co robią nasi żołnierze, szukanie luk w tym systemie niedoskonałym. Musi się natychmiast zmienić i polityka migracyjna naszego państwa, i prawo. Jeżeli ta polityka się nie zmieni, poziom bezpieczeństwa naszego państwa będzie się pogarszał. To się musi zmienić teraz, nie za 2 lata. Jeżeli minister Siemoniak nie potrafi, nie chce lub nie wie, jak to zrobić, niech odejdzie. Jeżeli minister Kosiniak-Kamysz, wicepremier, nie ma odwagi stanąć w obronie żołnierzy, niech odejdzie. Albo niech stanie twardo w ich obronie.
Jeżeli wojewodowie nie są w stanie tak ustawić zatrudnienia i procedur w urzędach wojewódzkich, żeby rozpatrywać dokumentację związaną z pobytami w normalnym tempie, niech zdadzą swoje funkcje, zrobią konferencję prasową, powiedzą: nie potrafimy, nie mamy kadr, nie wiemy, jak to się za to zadbać. Niech się podadzą do dymisji. Jeżeli premier i minister Duszczyk, którego mianował od tych spraw, nie mają na to pomysłu, niech odejdą, po prostu. Niech powiedzą, nie potrafimy, niech się zajmie tym ktoś inny. Ta strategia migracji, którą oni przedstawili, to jest świstek papieru. To jest coś w rodzaju dłuższej urzędniczej notatki. Nie dajmy zrobić z siebie głupców. Dziennikarze, co z wami jest nie tak? Dlaczego nie potraficie tego przeanalizować, skrytykować? Tam nie ma celów, tam nie ma metod, tam nie ma liczb, tam nie ma dat, tam nie ma nic. Co z wami jest nie tak, że nie informujecie uczciwie społeczeństwa? Większość z was jest Polakami. Stańcie w obronie tego narodu, jego interesów. Co z wami jest nie tak, pytam dowódców służb mundurowych, że nie stajecie w obronie swoich chłopaków. Co z wami jest nie tak? Dlaczego milczycie? Dlaczego nawet na zamkniętych komisjach sejmowych nie potraficie przyjść i odważnie zabrać głosu? Nawet jak nie ma transmisji, brak wam odwagi. Dość tego! Co jest nie tak ze związkami zawodowymi, z większością z nich, że nie stają w obronie polskich pracowników? Jak można dopuścić taką hańbę we własnym państwie, że może jeden z drugim szantażować swoich pracowników, łamać ich prawa i mówić: mamy na twoje miejsce Ukraińców, Pakistańczyków, Nepalczyków i kogo jeszcze? Co z nami wszystkimi jest nie tak, że w sytuacji, z której każdej kontroli Państwowej Inspekcji Pracy czy Straży Granicznej wychodzi, że w każdym miejscu, gdzie jest kontrola, pracują nielegalni imigranci, nic z tym nie robimy. A rząd mówi: 98% zapewniliśmy bezpieczeństwo. Pytam dziennikarza, który mi to cytuje, 98% czego? Procenty liczy się od jakiejś liczby. Rząd nie podał żadnych liczb. Jak można tak dawać z siebie zrobić idiotów? Dość tego! Bezpieczna Polska i zatrzymanie nielegalnej imigracji, proszę Państwa, to nie jest tylko praca na granicach. Straż Graniczna operuje na całym terytorium kraju, we wszystkich województwach. W Warszawie, w naszej stolicy, nie jest kontrolowana sytuacja. Ci politycy, którzy stoją na czele państwa, to ludzie bez godności, bez inteligencji, bez poczucia honoru. Jak można pozwolić, że jeżeli jest zrobiona masowa kontrola, to wychodzi, że w stolicy w Przewozach Z większością tych kierowców jest coś nie tak, albo fałszywe prawo jazdy, albo nielegalny imigrant, albo karany, albo bez prawa, albo bez dokumentów, albo w ogóle nie wiadomo co. I co? I nic, bo są pod butem zagranicznych korporacji, które tych ludzi zatrudniają. Bezwład, naciski z obcych ambasad, poprawność polityczna, strach. Tych wszystkich ludzi należy wywalić z polityki, bo są zbyt tchórzliwi, żeby rozwiązać jakikolwiek problem. Zastąpienie ludzi, którzy są w obecnym rządzie i na szczytach obecnej administracji, losowo wybraną grupą ludzi, którzy tutaj stoją, dałoby lepsze efekty niż kolejne 2 lata udawanych debat parlamentarnych i udawanych debat medialnych, w których racjonalność i sens nikt tak naprawdę nie wierzy. Jadąc tutaj, zatrzymałem się na stacji benzynowej tylko raz. Podszedł do mnie człowiek w czerwonej bluzie i mówi, że jest funkcjonariuszem Straży Granicznej. I że słuchając mnie, niekiedy ma wrażenie, że lepiej w tym, co oni robią, orientuje się, niż ich szefowie z komendy głównej. Jak mogło dojść do takiej sytuacji? Nie mówię, że szefostwo się nie orientuje, ale często udaje, że się nie orientuje. Jak mogło dojść do takiej sytuacji w naszym wolnym podobno państwie, że mamy w służbach mundurowych taką kulturę, że im wyżej, tym większy oportunizm, tym większe udawanie, tym większe krycie tego, jak jest naprawdę. Dość tego, stańmy w prawdzie. Są braki kadrowe, powiedzmy jakie. Są braki sprzętowe, powiedzmy jakie. Są braki proceduralne, powiedzmy jakie. I zacznijmy po kolei, jeden po drugim te rzeczy naprawiać. To nie jest tak, że się nie da. To nie jest tak, że to jest na poziomie skomplikowania zbudowania nowego miasta na Marsie. Wszystko wiadomo, co trzeba zrobić. Tylko trzeba wziąć się do pracy i zacząć to robić, a nie tylko udawać, że coś się robi. Wprowadzenie tymczasowych, wyrywkowych kontroli na granicy nie rozwiąże żadnego problemu. Jak powiedział mi jeden doświadczony funkcjonariusz Straży Granicznej, wyrywkowe kontrole to żadne kontrole. Przecież wiadomo, że ci, którzy zawodowo zajmują się przemytem czy towarów, czy ludzi, obserwują te punkty kontrolne. Kiedy ludzie schodzą z tej wyrywkowej kontroli, jedzie przemyt. No nie trzeba być szczególnie inteligentnym, żeby dojść do takich wniosków. Pojeździłem po tej granicy polsko-niemieckiej. Tych ludzi jest tam mało. I z polskiej, i z niemieckiej strony większość granicy jest zwyczajnie niestrzeżona. I niemiecka Bundespolizei robi pokazówkę na rzecz niemieckiego społeczeństwa, i polska Straż Graniczna jest zmuszona do robienia pokazówki przy wsparciu Żandarmerii Wojskowej, Wojsk Obrony Terytorialnej, Policji, Bóg jeden raczy wiedzieć kogo jeszcze, pokazówkę na naszą rzecz. Przestańmy dawać się czarować. Żądajmy efektów.
No i przede wszystkim poza nielegalną imigracją sytuacja społeczna w Polsce musi zostać ustabilizowana. My nie możemy się przyzwyczaić do tego, że standardem naszego życia narodowego jest to, że w trzydziestokilkumilionowym państwie kilkaset tysięcy nowych osób co roku dostaje pozwolenia, przyjeżdża tutaj, nie wiadomo, co się z nimi dzieje, nasze państwo gwarantuje im literalnie wszystkie prawa i nic nie oczekuje w zamian. To jest patologiczna sytuacja. Nikt z nas nie jest jakimś człowiekiem, który żyje nienawiścią do innych czy uprzedzeniami. Ale musi być racjonalność w naszej polityce. Jak działała normalnie polityka imigracyjna przez całą historię ludzkości, kiedy działała względnie prawidłowo? W bardzo prosty sposób. Imigrantów było mało, żeby gdzieś przyjechać i rozwiązać swoje sprawy, musieli poznać język, obyczaje, kulturę, zasadę, zainwestować swój czas i energię w zdobycie znajomych, przyjaciół spośród populacji, która zamieszkuje dane państwo i wkomponować się w to społeczeństwo, sprawiając, że dadzą się lubić, że da się pokonać barierę nieufności i dadzą się poznać jako ludzie pożyteczni. To jest normalny model. A model taki, że zaprasza się milion, dwa albo pięć i oni tworzą społeczeństwa równoległe, to proszę Państwa, nie jest polityka migracyjna, tylko polityka kolonizacyjna. Czy nasze ziemie są do skolonizowania? Czy mamy to gdzieś napisane w naszej konstytucji? Czy było w tej sprawie referendum? Więc polityka migracyjna powinna być zorientowana na taką kontrolę liczb imigrantów, żeby byli na tyle nieliczni, żeby nie tylko nie opłacało się, ale żeby nie było możliwe tworzenie społeczeństw równoległych. A one już powstały w Warszawie, we Wrocławiu, w mojej rodzinnej Zielonej Górze i w wielu innych miastach. Po co kontaktować się z Polakami, skoro pracodawca, mając do wyboru morze cudzoziemskich pracowników, narzuci obcy język jako język roboczy w firmie? To się dzieje i w zwykłych firmach budowlanych, i w międzynarodowych korporacjach. Tylko w jednych to jest język ukraiński albo białoruski, a w drugich angielski, zależnie od tego, w czym się specjalizują. To nie jest normalna polityka. To nie jest normalna polityka, że my będziemy teraz przestawiać nasze urzędy na dwujęzyczne, trójjęzyczne czy piętnastojęzyczne. To nie tak powinno wyglądać. Ci idioci w rządzie zdaje się, że ciągle nie rozumieją, dlaczego my protestujemy przeciwko Centrum Integracji Cudzoziemców. Mówią, chcecie, żeby Polska była spójna? Centra mają integrować? Dlaczego nam nie wierzycie? No zastanówmy się, może dlatego, że ani poprzedni, ani obecny rząd nie uruchomił żadnych realnych kursów nauki języka, nie wprowadził żadnych wymagań A zamiast tego kombinują ciągle, jak otworzyć jeszcze bardziej rynek pracy, jak otworzyć granice, jak zalegalizować. Wiecie, jaka jest różnica pomiędzy imigrantem legalnym i nielegalnym? To różnica jednego dnia, jednej pieczątki. Wygasło komuś pozwolenie na pobyt i nagle staje się imigrantem nielegalnym. I już przebywa jak ten Wenezuelczyk z Torunia. Najpierw był legalny, bo Unia Europejska wprowadziła ruch bezwizowy z Wenezuelą, pierwsza piątka najbardziej skażonych przestępczością państw na świecie. I później stał się nielegalny, bo mu wygasło pozwolenie na pobyt. Ale czy jest jakieś miejsce w Polsce, gdzie zapaliła się czerwona lampka? To jest człowiek, który utracił prawo do pobytu, trzeba po niego pojechać. Czy jest takie miejsce? Nie, bo nikt za to nie odpowiada. Wiecie, skąd to wiem? Stąd. Podczas mojej wizytacji w Urzędzie Wojewódzkim zadałem jedno pytanie po wysłuchaniu 2 godzin wyjaśnień urzędników, jak to wszystko działa. Czy ktoś odpowiada za ostateczne rezultaty tej całej polityki? I wiecie, jaka jest odpowiedź? Nikt. Nikt. Tu każdy robi swój kawałek urzędniczej roboty, ale za całokształt nikt nie czuje się odpowiedzialny. W rządzie to jest Ministerstwo Pracy i Polityki Społecznej, rynek pracy, MSW bezpieczeństwo, MSZ konsulaty i wizy, ochrona zdrowia, finanse. Mógłbym wymienić z 5 resortów, które mają coś do powiedzenia przy tej polityce migracyjnej. I finalnie nikt za całokształt nie czuje się odpowiedzialny. Liczby muszą być niskie. Presja polskiego społeczeństwa na integrację i asymilację musi być na tyle silna, żebyśmy za 5 pokoleń byli w kraju, w którym Polak jest gospodarzem, żeby Polska była Polską, a nie specjalną strefą ekonomiczną z multikulturowym osadnictwem. I to nie są postulaty radykalne, to są postulaty centrowe, bo centrowa polityka to jest taka, żeby zostało mniej więcej tak, jak żyjemy. A radykalizm to jest chęć wywrócenia wszystkiego do góry nogami, całkowitej zmiany. My chcemy, żeby Polska pozostała Polską. To jest polityka umiarkowana. Pozostałe partie kombinują, jak zasiedlić Polskę cudzoziemcami, bo dali sobie wmówić, że przyrostu demograficznego odbudować się nie da i albo wymrzemy, albo zasiedlimy swoje ziemię cudzoziemcami. To nie jest prawdziwa alternatywa. Prawdziwa alternatywa to jest albo kontynuacja tego chaosu ukrywanej przed społeczeństwem polityki, którą mamy obecnie, albo realne położenie akcentu na politykę prorodzinną, dowartościowanie dzietności, dowartościowanie rodziny, stworzenie prawdziwych zachęt, ustabilizowanie sytuacji społecznej, majątkowej, zawodowej młodych Polaków, żeby nie bali się decydować na kolejne dziecko. Wystarczyłoby, że w większości polskich rodzin byłoby o jedno dziecko więcej i w ciągu 2 pokoleń moglibyśmy odbudować swoje społeczeństwo, swój naród. Ale nikt o tym nie mówi, nikt o tym nie myśli. Pogodzili się, że za 5 stów ludzie nie chcą mieć dzieci, czy za 8. Może trzeba pomyśleć o polityce mieszkaniowej, o rynku pracy, o bezpieczeństwie, o perspektywach, o elementarnym zaufaniu do państwa, którego nie ma.
Może zamiast wmawiać Polakom, że jesteśmy skazani na politykę typu ostatni gasi światło, należy wyzwolić trochę nowej ambicji w naszym narodzie. Jesteśmy narodem ludzi zdolnych, żyjących w pokoju, przyjaźnie usposobionych, ciężko pracujących. Pokonaliśmy w naszej historii największe totalitaryzmy, największe kryzysy, największe wyzwania. Nie takie wojny, nie takie okupacje, nie takie epidemie. I teraz mamy się poddać, bo jest nam za dobrze, bo jesteśmy rozleniwieni, bo jesteśmy przestraszeni, bo nie wiemy, jaka będzie przyszłość. Dość wmawiania tego, dość wmawiania tego. Kryzys demograficzny da się przezwyciężyć, kryzys migracyjny trzeba opanować, bezpieczeństwo przywrócić, a Polska ma być punktem pozytywnym odniesienia dla innych państw, a nie chłopcem do bicia i obiektem krytyki w Unii Europejskiej. Tak ma być i tak zrobimy. Dziękuję bardzo.